Podczas kwarantanny każdy Wam mówi, że macie full czasu wolnego i tyle możecie zrobić. Jednak jak wygląda wyobrażenie o tym, co będziecie robić, a jaka jest rzeczywistość? A może chcecie właśnie poczytać książkę na wspaniałym, wygodnym hamaczku, a jednak coś Was rozprasza? Zobaczcie sami, jak to wygląda w realu, a jak w Waszych marzeniach. Było Wasze wyobrażenie, a teraz rzeczywistość naszego czytania na hamaczku.
Mama!
A może właśnie lubicie pielić sobie w ogródku, wąchać kwiatki, cieszyć się ciszą i spokojem w przydomowym ogródku? To co? Oglądamy nasze marzenie? Było wyobrażenie o naszym cudownym spokoju w ogródku, a teraz zobaczmy, jak wygląda rodzicielska rzeczywistość. A może podczas kwarantanny jakiś filmik dla relaksu na świeżym powietrzu, na laptopiku oglądacie? Macie takie marzenie? Oglądamy thriller, horror, a może jakiś przygodowy. Czysta przyjemność. To co, wizja z bajką poległa? A jaka jest rzeczywistość w waszej szarej codzienności? Zobaczcie! Ach, to co dzisiaj? Thriller przygodowy, może jakiś horror? Co by tu wybrać?
Mama, bajka!
Tak, bajka to też dobry wybór w sumie. Dobra, macie.
Od tego zależy nasze życie. Ja idę szukać ziół.
Jak, kochani, wasze marzenia do rzeczywistości spełniają się? Czy może wyglądają tak jak moje? <laughs> Oglądajcie nasze filmiki z życia wzięte.